Gdzie jest błysk? Gadaj, gdzie on jest. Szybciej! Nie mam czasu. Ale syn, my nie wiemy. No to się dowiedzcie. No, a ty co? Wszystko okej? Jest jeszcze lepiej niż okej. No to sama go znajdę. Macie mi go znaleźć. Inaczej <laughs> marnie skończycie. Co? Nie czaję. Ja też. Oj, coś się złego stało z tą Selen. No. Tak. A więc ogłaszam was mężem i żoną. Dobra, koniec ślubu. Co ci znowu chodzi, Selen? Jesteś zazdrosna? Co? Nie. Ale powiem ci tyle. Już po tobie. <laughs> Nie przejmuj się ją. Ona jest jakaś dziwna. No właśnie też to zauważyłam. Ja? Zazdrosna. Mhm. Dobrze wyglądam na to spotkanie. Witaj, królowo Selen. Cześć. Wszystko okej? Tak. A więc to jak idą poszukiwania błyska? Wszyscy mówili, że go nie ma. Tak jakby wyparował. To źle. Może go w końcu sama znajdę. W jaki sposób użyję mojej mocy? Jesteś tego pewna? To bardzo ryzykowne. Wiem, ale on mnie otruł. I był nakarmiony tą samą trucizną. Może go wyczuję jakoś przez tą truciznę i go w końcu znajdę i go zabiję. Żeby od razu zabić? Jesteś tego pewna? Nie lepiej go wziąć do więzienia i z nim pogadać? Mam gdzieś, co on czuje. Ja chcę go tylko zabić. Mam go dość. Zniszczył mi wszystko. Zabrał mi tron. Zniszczył mój związek z Tipsem. I straciłam przez niego kondycję. Ale jedyne, w czym się wzbogaciłam, to to, że już się nie boję zabijać. Jestem teraz lepsza.
Nie boisz się, to chyba fajnie. To ja już chyba będę spadał. Co? Czemu? No wiesz... No kraj jest sam, więc muszę do niego wracać. No. Może zostaniesz na noc. No wiesz. Nie, nie, ja już idę. Pa. Do widzenia. Boże. Muszę znaleźć Błyska. On gdzieś tu jest. Skup się, Selen. Selen! Selen! Gdzie ja jestem? Zabiję tego, kto mi to zrobił. No, od razu chcesz zabijać. Kto to powiedział? Serio się mnie boisz? Zostaw mnie! Co ci się stało? Nie jesteś taka sama. To tylko zły sen, tak? To nie jest sen. Ani świat duchów. To rzeczywistość. Nie! Kłamiesz! Ja nie kłamię. Wul? Wul, wul. A, zostaw mnie ty. Vulpix. Wul, wul. Ty, Vulpix. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Już nic nie wiem. Czuję. Czuję go. Wul! Wul, wul, wul! Wul, wul, wul! Chodź. Dobra, już idę, idę. Jakoś specjalnie długo nie czekałam. Ja już będę się zmywał. Aj! Jejku, Błysk się mnie boi. Ojejku. Przestań. Sam przestań. Już nic mnie nie powstrzyma. <laughs> Mogę cię zabić. Teraz, później, kiedy chcę. I to jak chcę. <laughs> Zabić cię fizycznie, jak i psychicznie. Nie? <laughs> Jest super, co nie? Wiem, co w ciebie wstąpiło. Jesteś moim przyjacielem i nigdy nim nie będziesz. To ty zabrałeś mi wszystko! Już nic mnie nie powstrzyma. Zabijesz mnie, to ja biję ją. Co sy zabijaj? <laughs> Vulpix! Już nic coś do ciebie mówi.
Pix! Full, Pix! Full, full, Pix! Full, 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 full Pix! No i przepraszam cię, maluszku. Żegnaj się z życiem, były. <laughs> No się tak dobrze nie bawiłam.